Obwodnica Gryfina jest jedną z 9 inwestycji na Pomorzu Zachodnim z programu budowy 100 obwodnic. Nowa droga rozpoczyna się od ronda przed wjazdem do Gryfina od strony Szczecina. Jest to jedno z czterech rond, które będzie znajdowało się na tej trasie. Na jezdni obwodnicy pomiędzy rondami wykonano już kompletną nawierzchnię. Obwodnica ma jedną dwupasową jezdnię. Na nowej trasie są trzy obiekty inżynierskie. Pierwszym jest przejście pod obwodnicą dla pieszych i rowerzystów. Obwodnica łączy się rondem z drogą wojewódzką nr 120. W Gryfinie jest to ulica Wojska Polskiego. Kolejnym obiektem na trasie jest dolne przejście dla średnich zwierząt. W ramach inwestycji wykonywane są też nasadzenia drzew i krzewów. Dalej obwodnica wchodzi w teren leśny. W tym miejscu znajduje się stanowisko do ważenia pojazdów dla Inspekcji Transportu Drogowego. Obwodnica przecina również ścieżkę pieszo-rowerową, na której powstało bezkolizyjne przejście pod obwodnicą. Obwodnica przecina drogę powiatową, z którą łączy się rondem. Największy zakres prac do wykonania pozostał jeszcze na rondach.
Ostatnim elementem inwestycji jest rondo łączące DK31 z obwodnicą po południowej stronie Gryfina. Już jesienią tego roku tranzyt obwodnicą będzie mógł ominąć Gryfino.